Zostaje dla nas ważnego, to jest to, co my z tą spuścizną Wojtka zrobimy. Tak jak po, e, Wojtek użyłby takiego słowa spuścizna, nie? Takie dosyć śmieszne to jest słowo spuścizna i myślę, że ono idealnie tutaj pasuje. I nie chodzi mi o to, co zrobimy z kolejnymi imprezami techno, czy z kolejnymi, z kolejnymi koncertami. Bardziej chodzi mi o to, co zrobimy z tymi wszystkimi wartościami, w które Wojtek wierzył. Jakby musimy się zastanowić nad przyszłością taką, że żebyśmy nigdy nie zapomnieli o tym, czego nauczył nas Wojtek, o równości, wolności, walce z kapitałem, bycie przeciwko homofobii, przeciwko rasizmowi, przeciwko faszystom. Tego wszystkiego my nie zapomnimy, ale też musimy przekazać to następnemu pokoleniu. I to jest, myślę, zadanie dla nas. I nie mówię tylko tutaj o naszych dzieciach, ale mówię też o młodych ludziach, żeby, żeby ten nasz ruch nie skończył się wraz ze śmiercią Wojtka, tylko żeby trwał. To najważniejsze jest w tym momencie przekazać tą jego spuściznę, słuchajcie, dalej. Nigdy o tym nie zapomnieć, dalej wierzyć, da, dalej wierzyć w to, co, w to, co on głosił, dalej walczyć, dalej się bawić i przekazywać to dalej. Dzięki.
Dzięki. Rodziny Wojtka, autonomii, w ogóle wszystkich przyjaciół za, za wasze dzisiaj przybycie. Przede wszystkim wiem, że dla wielu was Wojtek po prostu był osobą, był człowiekiem, bliskim, przyjacielem, kolegą i myślę, że tu jakby jest najważniejsze to, że on zostanie taki na taki zawsze w naszych sercach. On jest po prostu człowiekiem, który na zawsze pozostanie i jakby jest częścią nas, jest częścią w nas i ogólnie nic tego już na zawsze nie zmieni. Dlatego bardzo dziękujemy wszystkim za tak liczne wasze przybycie, wsparcie w ogóle w tych ostatnich ciężkich chwilach dla rodziny i dla nas. Dziękujemy wam. Ktoś jeszcze ktoś chciałby coś jeszcze powiedzieć od siebie?
Piotr go kocha.
Dzięki.
Dziękuję za przybycie. Gdzie są te moje? O, a te wasze?
To może dla mamy, to damy mamie. Tak. Tak, żeby było dla każdego. No, weź.